Dzień doberek. Co do konkursu, który zorganizowałem, to jutro, czyli w sobotę o 22:00 zrobię streama na YouTubie z losowania nagród, więc zapraszam. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie, bo się na tym nie znam. <laughs> Nigdy nie streamowałem. A jeżeli chcecie mieć taką łapkę jako ozdobę, bardzo fajna, to wpiszcie ten kod. Mam nadzieję, że w momencie, gdy go wpisujecie, jeszcze działa, bo nie wiem, do kiedy jego jest termin. No a ja muszę wreszcie ostatnie dwa miejsca na ziemi zrobić. I pierwsze z nich jest to Oro, na którym znajduje się boss Kanclerz Vay Hek, czy jakby to się wymawia.
Join VIP and down. Do not let the target escape.
Co do Grinnersów. Grinnersi zostali stworzeni przez Orokin w celach służenia. Dokładnie służenia. Wykonywali ciężkie prace, a ponadto usługiwali rodzinom
Our operatives tell us Vay Hek has undergone an extensive review of combat Expect the worst.
rodów, także byli wykorzystywani do różnych celów i oczywiście nie byli tacy szpetni, jak teraz widzimy. Byli zdecydowanie doskonalsi. Niestety z upadkiem oczywiście, czy stety, chyba niestety, z upadkiem Orokin, w czym oczywiście maczali palce Tenno. <laughs> Grinnersi zostali pozbawieni swoich panów, tak? I w tym przypadku uzyskali pełną swobodę i postanowili swój jakby gatunek przedłużyć poprzez dalsze klonowanie. Niestety z czasem materiał genetyczny, z którego powstawały następne klony, ulegał uszkodzeniu, niestety dla nich. W związku z tym każda generacja była trochę gorsza i to pod każdym względem. Stali się bardzo agresywni, to jest pierwsza rzecz. Po drugie, stali się także przygłupi, czyli agresja, głupota <laughs> i brak inteligencji to standardowe cechy Grinnersów.
Our operatives tell us Vay Hek has undergone an extensive review of combat. Expect the worst. Undetected lab security guard heading your way.
Oczywiście nie wszystkich, zdarzają się inteligentniejsze jednostki, a ponadto, no, jak widzicie po tym kanclerzu, mają spore wady genetyczne i szybko ulegają degradacji, co powoduje, że tracą części ciał, zwłaszcza kończyny.
It's clear.
No i jak ten widać, musi się wspomagać maszyną, żeby w ogóle móc i funkcjonować, i się poruszać. Więc w tej chwili jest w postaci takiego drona, z którym musimy walczyć.
Z tego wynika oczywiście, że no niestety pozostałe części ciała jego uległy całkowitemu rozkładowi, pozostały może te najniezbędniejsze elementy, które podtrzymują jego życie, no i zniszczona głowa. I wszystko to jest schowane w tym dronie, który jest niezniszczalny za wyjątkiem tych momentów, gdy otwiera się ta maska, za którą się chowa twarz kanclerza. I wtedy możemy strzelać jego głowę, zadając obrażenia, oraz ewentualnie w jego plecak, dokładniej w ten punkt, który się świeci, i tam też możemy zadać obrażenia. Ponieważ te obszary nie są zbyt duże, w które możemy zadawać obrażenia, to zdecydowanie warto się przygotować do tej walki, biorąc ze sobą broń główną, która mocno strzela i jesteście z niej w stanie trafiać za każdym razem lub prawie każdym razem. Snajperka byłaby idealna, o ile macie dobrego cela. Jeżeli nie, no to zdecydowanie jakiś karabin. Odradzam łuk czy inne bronie, w których pociski lecą dłużej, ze względu na to, że w ten sposób sobie zmniejszycie szansę trafienia w czułe punkty tego bossa. Kanclerz będzie się pojawiał co jakiś czas na naszej drodze do celu, czyli do miejsca finałowej bitwy, i zawsze będzie on w postaci tego drona i może nas atakować z karabinów maszynowych, które ma zamontowane na plecach. Są celne, ale strzelają powoli, przy czym im dłużej strzela, tym robią to szybciej, czyli podobnie jak Gorgona, karabin oczywiście. Ponadto może nadawać propagandę, czyli gadać. Wtedy otwiera swoją maskę, dzięki czemu jest wrażliwy, możemy do niego strzelać i nadaje do wszystkich grinersów, którzy są w okolicy i do Tenno, powodując, że w przypadku grinersów będą one mieli wzmocnioną obronę i obrażenia, podczas gdy my niestety zmniejszone tarcze o połowę. Grinersów, których dotyczy propaganda, poznamy potem, że będą mieli taką poświatę, taką pomarańczową. Ponadto może uwolnić wybuch elektryczności względem nas, wywołując efekty magnetyczne. I ponadto też może wyrzucić zaawansowaną formę wstrząsu zakłócającego, taką falę, która jest uwalniana po podłożu. No i jeszcze ma jedną umiejętność, której chyba nigdy nie widziałem w użyciu. Gdy jego życie spadnie poniżej maksymalnego zdrowia, przenosi się do pobliskiej jednostki Grinners i zaczyna wysysać jej zdrowie. Jeżeli Grinner zostanie zabity przez Vay Heka, przywróci to część jego zdrowia. Oczywiście można tego uniknąć, pozbawiając życia wszystkich Grinnersów, którzy są w okolicy.
Gdy zabierzemy mu pewną część życia, ucieka, żeby znowu pojawić się nam na drodze, aż tak będzie do finałowej bitwy, czyli do miejsca, w którym odbędzie się ostateczny pojedynek i wtedy, właśnie już powoli docieram do tego miejsca, i wtedy na początku będzie znowu w formie drona, czyli tak jak dotychczas i oczywiście walczy z nim tak samo. I to jest miejscówka, w której jest ta bitwa ostateczna. Jak widzicie, trochę jest tu grinersów, trzeba ich ubić przy okazji. I sam kanclerz. No, teraz jest oczywiście odporny. Dobrze. No i walczymy. No i teraz jest podatny. Proszę bardzo, trochę mu życia zabieram, jakie statusy wrzucam. <laughs> Oczywiście ma swoje podatności kanclerz i odporności. Oto wyświetlam. Dotyczy to tej formy i następnej, którą zobaczymy w momencie, gdy uda nam się ten pasek życia całkowicie mu zdjąć. Już za chwileczkę, już za momencik, będzie się działo, będzie się kręcić. No i tu udaje, że padł, ale pojawia się dalsza jego część, <laughs> do której wchodzi i w tym momencie jest teraz takim wielkim robotem, dzięki czemu <laughs> jest całkowicie podatny na obrażenia, możemy strzelać gdzie popadnie i wszystko wchodzi. No to nam wcale nie przeszkadza. Oczywiście kanclerz, jak to wszyscy grinersi, posiada pancerz o wartości 225. W tej formie jako główną broń ma specjalne działo wystrzeliwujące pociski w temno. Są to pociski, które nie podążają za nami, tylko i wyłącznie przewidują, gdzie pobiegniemy i uderzają w tamto miejsce, więc trudno jest ich uniknąć. Ponadto może podskoczyć i uderzyć o ziemię, powodując falę uderzeniową, która powoduje powalenie. To jest wtedy, gdy jesteśmy bardzo blisko niego. Ponadto może zaszarżować, też powodując to, że się przewrócimy. A z kolei, gdy ma mało zdrowia, wystrzeliwuje jednocześnie 4-5 pocisków, które eksplodują, więc niestety mogą spowodować one dość sporo obrażenia.
No i jak teraz widzieliście, po pokonaniu go jego główna <laughs> część, czyli ta w postaci drona, ucieka, co wyjaśnia, przynajmniej w przypadku tego bossa, dlaczego możemy tłuc go wielokrotnie i ponadto, gdy jesteśmy na ruinach Eidolon i spotykamy gulę, dlaczego widzimy transmisję tego bossa. A to są z kolei drony. Sam boss, czyli kanclerz, może wypuszczać też w trakcie bitwy tutaj na końcowym etapie takie właśnie drony i są dwa rodzaje. Jeden to jest niebieski dron, który wzmacnia pobliskich grinersów i zmniejsza tarczę nam, a drugi taki czerwony, który będą podążały za nami i wywoływały atak orbitalny w miejsce, w którym stoimy. Oczywiście wystarczy się poruszać, żeby uniknąć tego ataku. Co ciekawe, to miejsce ma trochę też sekretów. Jak widzieliście, po zniszczeniu tamtej beczki wylewa się woda, dzięki czemu jest tutaj spięcie i otwierają się nam drzwi. Tak samo można przesunąć ten wagonik, który przesunąłem w trakcie bitwy. Choć nie wiem, jakie ma to uzasadnienie. Tutaj z kolei możemy zniszczyć ten wentylator. Później Wam pokażę dlaczego. A teraz jeszcze przeszukam, bo wiadomo, w trakcie bitwy się z tego nie korzysta. Po rozwaleniu tej beczki wybuchowej pojawia się taka para, która nas przerzuca tutaj wyżej. Co tu jeszcze jest ciekawego? O, tutaj też to samo. Odpycha nas w tamtym kierunku. To może służyć do szybszego przemieszczania się, jeżeli ktoś będzie o tym pamiętał w trakcie bitwy i, że tak powiem, pójdzie nie całkiem przygotowany na tego bossa, czyli niestety będzie musiał bić go dłużej, bo tak naprawdę to kto by zważał na te wszystkie rzeczy. Oczywiście do tej wody nie skaczemy, bo niestety wpadniemy tam i <laughs> zginiemy. Znaczy no zginiemy, cofnie nas. Akurat taka jest mechanika w tej grze, że w przypadku takich jakby śmierci, tu w cudzysłowie, to po prostu nas cofa. Ponadto tu też możemy to użyć do szybkiego przeskoczenia na drugie miejsce. Wentylator wypycha nas, jak widzicie, na drugi kraniec. Tu są takie podesty. Tutaj kanclerz lubi się też, że tak powiem, umieścić. No i tu z kolei to możemy rozwalić też tą beczkę. Jakoś się dziwnie przyczepiłem. No, trudno. I ten mostek spada, tworząc taką platformę, po której można sobie przejść z jednej strony na drugą.
I to by było chyba wszystko, co tu jest ciekawego, albo prawie wszystko. A teraz to, co obiecałem, tutaj jest naprzeciwko coś takiego, dziurka. Wskakujemy i bardzo szybko przemieszczamy się na drugą stronę, tam gdzie zniszczyliśmy wcześniej ten portal. <laughs> Też fajna sprawa. A teraz pora się udać do punktu ewakuacji. I tak wyglądają ekrany końcowe <laughs> misji i to, co otrzymałem. Proszę bardzo. Ale to jeszcze nie koniec, bo za chwilę pobiegnę Excaliburem i z inną bronią. No i proszę bardzo, ponownie idę na tego bossa. Tutaj już ominę tę animację, nie jest potrzebna, już ją widzieliśmy. Oczywiście jak to z wszystkich tutaj przeciwników, i z tego bossa coś nam wypada, noć może. Oto ta lista. Nie ma chyba raczej nic tutaj szczególnie interesującego. Trochę modów, ewentualnie endo. No, niestety brak jakichkolwiek rewelacji, ale gdy ubijemy tego bossa i dobiegniemy do wyjścia ewakuacyjnego, dostaniemy jeden ze schematów do hydroida. Także dzięki temu możemy sobie zdobyć wszystkie schematy na budowę tego Warframe'a. Aczkolwiek z jego produkcją, jeżeli zajęliście się tym bossem na początku waszej przygody, z jego produkcją będzie problem ze względu na to, że wymaga kryształów argonowych, które generalnie możemy otrzymać w pustce. Chociaż teraz są nowe możliwości, bo kryształy argonowe też wypadają na Deimosie, jeżeli pójdziemy na misję skarbców izolacyjnych, tak to się nazywa. Ponadto potrzebujemy jeszcze trochę chyba nanozarodników, na szczęście też do zdobycia na Deimosie i bodajże jeszcze moduł sterujący jest potrzebny. No, w tym przypadku no niestety Deimos nam tego nie <laughs> oferuje, więc ja chwilowo nie będę mógł niestety skonstruować sobie hydroida zwykłego, ale mam na szczęście Prima, więc nie jest to duża strata. No jak widzicie, używam tym razem Gorgona, no niestety ze względu na to, że nie inwestowałem w niego, czyli nie ma żadnych form wrzuconych, nie ma powiększonej pojemności modów, nie zadaje zbyt dużo obrażeń, więc de facto nie jest zbyt skuteczną bronią, ale mam coś innego na podorędziu.
<laughs> Tak, mam taki specjalny pistolecik, który też dostałem za oglądanie Tenokonu, tak samo jak właśnie tego Hydroida Prime, bo stąd go posiadam.
Our operatives tell us Vay Hek has undergone an expensive regime of combat enhancement.
I tym pistolecikiem powinienem zadawać już konkretne obrażenia kanclerzowi.
Expect the worst.
Tak, tak, niedopuszczalne, nieakceptowalne. <laughs> Dobra, gdzie jesteś, dziadu? A tutaj. Teraz próbuję innej rzeczy, bo tak jak mówiłem, jeżeli zabierzemy mu odpowiednią część życia, to on po prostu ucieknie, ale można też go ominąć. Czyli po prostu zignorować go i pobiec dalej. W ten sposób też działa, przy czym oczywiście później będzie miał więcej życia do zbicia, już w miejscu finałowym. Więc czy ja wiem, to już od was zależy, czy go po prostu zignorujecie i przebiegniecie od razu do miejsca, gdzie ma się odbyć ostateczna walka, czy po drodze będziecie ubijali mu trochę życia.
Our operatives tell us Vay Hek has undergone an expensive regime of combat enhancement. Expect the worst.
Tu trochę, tam trochę. <laughs> Wybór należy do was, ale w każdym razie nie jest obowiązkowe bicie się z nim do momentu, gdy nie dojdziemy do końca. I tak mówię, tym niewiele robię, ale mam przykrą niespodziankę dla niego. Okej, no to przyszła pora. Odsłoń się, odsłoń się. Dobra, tylko żeby teraz wcelować. I przestań mnie razić. Dziękuję. <laughs> Wrzuciła mi się niewidzialność, to dzięki oczywiście mojemu towarzyszowi. Dokładnie jest to strażnik, który ma taką możliwość, to jest strażnik Shade, który ma możliwość, że jeżeli jestem w pobliżu przeciwników i nie atakuje ich, staje się niewidzialny. No, jak widać, dzięki temu pistolecikowi ten etap szybciej poszedł. A ty co, myślisz, że mnie z tego działka załatwisz? To się grubo pomyliłeś. A teraz jeszcze może powiem co nieco na temat kanclerza, bo o nim można sporo opowiedzieć. W każdym razie on jest odpowiedzialny za ziemię, jest bardzo fanatyczny, lojalny królową i bardzo gorliwy. No tego stopnia gorliwy, że lubi do nas przysyłać transmisje, w których wysyła chełpiwe wiadomości i w każdym razie potrafi do nas dość często gadać, zwłaszcza jeżeli jesteśmy na równinach Eidolon. Ponadto jest odpowiedzialny za trucie lasów na ziemi za pomocą toksyny, za regenerację i bardzo psychotycznych i agresywnych żołnierzy Grustrak 3, za okręty wojenne Valofomorian, które jak wiemy mogą niszczyć duże statki oraz przekaźniki, a także za gule, które chyba to jest jego wymysł, że są hodowane, a następnie składowane na ziemi, żeby mogli wyjść i zaatakować wszystkich wokół. No, atakują po prostu bezwzględnie każdego, kto wszędzie w pobliżu ich leży. No, nie wiem, czy dobrze wymówiłem. W każdym razie jest odpowiedzialny za wiele, wiele zła, które się dzieje w systemie Ziemia, więc no, nie jest to sympatyczny gość. Więc miło, że możemy na niego zapolować, szkoda tylko, że ostatecznie nie uda nam się go całkowicie zabić. Ale no cóż, my na to poradzimy. I skorzystam z tego. Juhu! <laughs> Jestem tutaj. Czyżby mi się tam amunicja skończyła? No niestety tamten pistolecik ma tą wadę, że dużo amunicji nie posiada. Dobra, mam jeszcze trochę. O, widzieliście, to zaatakował mnie tym potężniejszym atakiem, która powoduje falę na ziemi. No i dobra. Teraz się przeniesie do swojej zbroi. I tu nie wiem, czy patrzyliście na wygląd jego. Przypomina ptaka. Ptaka, no widzicie, nawet ogon z tyłu. No teraz mi skoczył na głowę. Według mnie to chyba jest kondor. Nawet by to jego czerwona twarz pasowała do kondora. <laughs> Nawet wydaje dźwięki takie ptasie teraz. Ta jego cała zbroja. Uda mi się tym go ubić, tak jakoś niewiele życia schodzi, ale mieczem jeżeli go sięgnę. No i proszę bardzo. I został pokonany po raz kolejny. Oczywiście musimy się udać na niego kilka razy, żeby zdobyć wszystkie elementy do hydroida.
Thank you, Tenno.
A oczywiście ogólny schemat, jak zawsze, kupimy za kredyty na rynku.
It shouldn't be a long time before we hear Vay Hek's ugly voice again. Now get to extraction. You've earned it. Watch yourself.
No jak miło, że zasłużyłem na to, żeby wrócić do punktu ewakuacji.
Grineer are on the way.
Cieszę się niezmiernie, jeszcze zajrzę tutaj. Może coś ciekawego wypadnie, ale ja tam nigdy zasobami nie pogardzę. Potrzeba ich w tej grze dużo, więc warto przy okazji przynajmniej zbierać sobie.
No i biegniemy naprzód. No i to mniej więcej byłoby tyle na temat kanclerza. Oczywiście o nim jeszcze można byłoby opowiedzieć wiele rzeczy ciekawych, bo no, jest sporo na jego temat, ale może sobie darujmy. <laughs> Tym bardziej, że już zbliżam się do końca. Tak, zbliżam się do końca. Jeszcze raz powtórka, tam to się wytnie.
They won't be bothering us anymore.
<laughs> No i okej, misja ukończona.
Let's get out of here.
Ja już dziękuję za oglądanie. Jeżeli możecie, dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się ciepło. Cześć.